Cześć, Dominik z tej strony. Przy robieniu automatyzacji jakichkolwiek tak naprawdę w N8N w pewnym momencie napotkasz taki problem, że będziesz musiał, powiedzmy, połączyć sobie Google Drive czy Google Docs. Te łączenie tutaj to nie jest takie proste jak w Make'u, że sobie wpiszemy po prostu, zalogujemy się przez konto i siema i cały proces, nie? Tutaj to dziadostwo jest troszeczkę bardziej skomplikowane i właśnie dlatego dzisiaj Ci powiem, jak to wszystko powinieneś zrobić, żeby działało elegancko. Żebyś mógł korzystać ze swojego Google Drive'u, Google Docs. Zdaje się, że Google Sheets, jeszcze zaraz sobie to sprawdzimy, nie ma takiego problemu. To znaczy, tak jest, tutaj wystarczy się zalogować. No taki po prostu jest problem, że w Sheetsach to działa normalnie, w dysku i w dokumentach działa nienormalnie. Tutaj musimy sobie stworzyć aplikację, powiedzmy, to się chyba aplikacja zdaje się nazywa na Google Cloud. Tak samo musi być w Google Drive i prawdopodobnie jeśli są jakieś inne usługi, to też będzie to wyglądało być może analogicznie. W każdym razie tutaj Ci pokażę na tych dwóch przykładach i pewnie pozostałe wszystkie te aplikacje Google'owe łączy się podobnie, czyli albo przez zalogowanie się, albo przez stworzenie tej aplikacji, wklejenie tych, powiedzmy, kluczy. No i tak, przejdźmy sobie może od razu do stworzenia. Jeśli jakakolwiek aplikacja będzie miała jakąś inną metodę dodawania tego wszystkiego, tych wszystkich danych, łączenia tych kont, no to ja też po prostu zrobię o tym kolejny film. Oczywiście pod warunkiem, że będę tego świadomy. Także jeśli coś, to po prostu do komentarzy zapraszam. Stworzymy sobie nową aplikację. Zdaje się, że to się tu wchodzi, nowy projekt. Nazwiemy go sobie S. To będzie, myślę, że odpowiednia nazwa. To jest akronim, po prostu, którego nie będę teraz rozszyfrowywał. Wybierzmy go sobie. Prawdopodobnie jeśli się zalogujesz tutaj, to będziesz miał już utworzony jakiś tam ten pierwszy projekt, ale ja po prostu chciałem stworzyć, bo w poprzednim i we wszystkich innych projektach zdaje się, że miałem te właśnie połączenia już porobione, więc bez sensu. Ja to w tej chwili robię na koncie moim osobistym, które nie ma domeny specjalnej jakiejś, tylko to zwykłą @gmail.com, ale to będzie analogicznie wyglądało w koncie z domeną twoją, jakąś tam powiedzmy firmową, nie? Także tak. Przechodzimy sobie tutaj z lewej strony w menu nawigacyjne. Wchodzimy tutaj i wybieramy dane logowania. Jak wybierzemy sobie to, to tutaj mamy po prostu taki ekran nam się wyświetli. Wybierzemy utwórz dane logowania i to będzie identyfikator klienta OAuth. OK, przejdzie nam do danych logowania i tutaj zdaje się, że trzeba będzie utworzyć ten ekran zgody. Konfigurujemy go sobie.
I teraz tutaj będzie trzeba jakąś tam nazwę aplikacji dać, więc my po prostu N8N. Ten adres e-mail to będzie ten, z którym jesteś zalogowany w tej chwili na konto. Następnie wybieramy odbiorców i tutaj wybieramy z zewnątrz. Dane kontaktowe, no to tutaj po prostu ten sam e-mail wpisujemy. No i zakończ, no, dajemy zgodę i zapisujemy to sobie, nie? Następnie będziemy musieli tutaj pewnie te wszystkie rzeczy sobie skonfigurować. Następnie odpalimy sobie odbiorców w drugiej karcie, bo tutaj też trzeba będzie jedną rzecz skonfigurować. Wejdziemy w klienty, utworzymy. Typ aplikacji to będzie internetowa. Nazwiemy to sobie też N8N po prostu. Kolejnym krokiem będzie wybranie tutaj w dokumentach, powiedzmy stworzymy sobie to i tutaj będzie trzeba to skopiować i wkleić nie tutaj, tutaj, do URI. URI, no chyba to jest URI, no. OK, utworzymy to sobie. OK. Dostęp do danych. I teraz byśmy przeszli sobie jeszcze raz tutaj do biblioteki. I tutaj mamy tą konsolę i tutaj w tej bibliotece wybierzemy sobie te aplikacje, które będziemy chcieli połączyć. Ładuje się, ładuje się, świetnie. Zjedziemy sobie niżej, odpalimy Google Drive i Google Docs. Gdzie one są? YouTube? Nie. Mamy Google Docs, nie wiem czemu tam tego nie było. Wybierzemy sobie włącz tutaj i tak samo włączymy sobie tutaj. To się chwilę będzie nam ładowało. Ok, mamy dodany ten Google Drive, mamy dodane Google Docs. Teraz tutaj byśmy sobie to może odświeżyli. Dodamy sobie tutaj te zakresy i tutaj zdaje się, że Docs, tak jest, wybierzemy Google Docs API, zaznaczymy wszystkie, zaktualizujemy i jeszcze raz, myślę, że nawet nie trzeba było tak tego, nieważne. I tutaj wpiszemy sobie Drive, wybierzemy Google Drive API. Nie to, to zaznacz. Przejdziemy na drugą stronę, zaznaczymy to, zaktualizujemy i teraz mamy to w zasadzie prawie gotowe. Przejdziemy sobie jeszcze raz tutaj, klikniemy opublikuj. Jestem prawie pewien, że jeśli nie będzie w wersji produkcyjnej, to raz na jakiś czas będzie po prostu wymagało dodatkowej weryfikacji, to znaczy pewnie zmiana będzie jakaś, nie wiem, nigdy czegoś takiego nie miałem, zawsze mam po prostu ustaloną wersję produkcyjną. Jeśli ona nie jest konieczna, to po prostu będziemy mieli wersję produkcyjną, nie generuje ona żadnych problemów. Dobra, przejdziemy sobie jeszcze raz tutaj do interfejsów, wejdziemy w dane logowania, jeśli dobrze pamiętam. Tak, tutaj sobie teraz klikniemy I przy tworzeniu konta tu masz identyfikator klienta, to całe sobie kopiujesz i ładujesz tutaj jako client ID. Następnie kopiujesz sobie ten klucz, kopiujesz, powiedziałem, i wklejasz go sobie tutaj. No i tutaj kolejny krok to jest logowanie po prostu przez te samo konto, na którym cały czas działaliśmy. Jak wybierzesz sobie konto do zalogowania się, to wyskoczy taki sam ekran jak na większości państwowych stron, które nie mają domeny .gov, czyli po prostu jakiś tam ostrzegawczy, nie? Wchodzimy tutaj w zaawansowane i klikamy, że ufamy tutaj temu deweloperowi, czyli sam sobie, że ufasz. Wyjeżdża ci taki ekran, zaznaczasz wszystkie zgody, klikasz dalej. No i wszystko, cała procedura. Już w tej chwili to będzie połączone. I okej, teraz żeby mieć drugi login do drugiej aplikacji, czyli w naszym przypadku do Google Drive'a, to musimy sobie utworzyć nowego klienta. Tworzymy dane, wybieramy jeszcze raz to, wybieramy typ aplikacji internetowa. Niech będzie sobie taka, albo nie. N8N 2. Taki będzie kodzik. Wybierzemy sobie URI raz jeszcze, może tak. Dodaj nowy ten, właśnie to. Skopiujemy to sobie. Wybieramy jeszcze raz to. Utworzymy. Kopiujemy już teraz w tym miejscu sobie to. Wklejamy klient ID. Następnie wracamy tutaj. Kopiujemy tajny klucz. Wklejamy go tutaj. Logujemy się przez Google. Akceptujemy te ryzyko, które niesie ze sobą używanie N8N. No i dziękuję, no cała procedura. I teraz to powinno działać. Nawet sobie sprawdzimy po prostu na tej pojedynczej nodzie. Stworzymy sobie tutaj plik z tego tekstu, to będzie coś, jakiś może jakąś moją myśl. Przetestujemy to sobie, może inaczej. Dodamy sobie tutaj trigger, dodamy sobie trigger pod tytułem manually, bo chcemy to sobie zrobić natychmiastowo. Przetestujemy, czy plik nam się doda. To jest ten jakże inteligentny tekst, który właśnie sobie utworzyliśmy. Możemy go sobie w dokumencie odpalić. Także tak, działa wszystko. Zrobię teraz jumpscare'a. Więc tak, to by było wszystko w tym filmie. W zasadzie myślę, że w miarę to sensownie wytłumaczyłem, jak na swoje możliwości. Całe dodawanie tego konta to jest coś głupiego, strasznie to jest zdupione. Ja nawet jak robię to już tysięczny raz, to i tak potrzebowałem się posiłkować poradnikiem tym N8N-owym. Mam nadzieję, że z tym filmem to będzie dla Ciebie trochę prostsze. Postaram się to tak pociapać wszystko, żeby to było jak najkrótsze, bo tutaj nagrywania było 25 minut, z czego pewnie 90% będzie wycięte, bo zastanawiałem się, czy coś działa tak, jak ja pamiętam, że działa. Dobra, no i co? Jeśli masz jakieś pytania, problemy albo jakieś sugestie, to zapraszam do komentarzy. Do tego maila zapraszam, jeśli Cię interesuje jakakolwiek współpraca ze mną. Dzięki za oglądanie, no i cześć.